Monika, dzisiaj wyjątkowo ważny temat. Y, Prezentujesz się niezwykle. Czy możesz nam coś opowiedzieć o swojej stylizacji, no i też o tym, w jaki sposób y, Ty dbasz o ekologię?
To może zacznę od stylizacji. To jest stylizacja, która powstała we współpracy dzieci z Olecka i projektantki Ewy Ślusakowicz. Ona została po pierwsze wykonana z jeansów, z recyklingu, a po drugie zostały później na nią naszyte elementy. To są elementy takie z czytników L E D owych, a tutaj mamy z kolei płytki z, ze starych pilotów. I to wszystko zostało na to naszyte, co jest dla mnie, dla osoby, która miała przyjemność założyć tę kreację, na pewno ważne jest to, że ona się faktycznie nadaje do noszenia, a nie tak jak słyszałam w przypadku niektórych rzeczy, które powstawały przy okazji, przy okazji tych, tych wydarzeń, że ważyły na przykład, były przepiękne, ale ważyły kilkadziesiąt kilo i naprawdę wymagało to od modelki nie lada sprawności fizycznej, żeby podołać temu, co nosiła na sobie.
Jeżeli jesteśmy w temacie ubrań, e, to Ty na co dzień wychowujesz czwórkę dzieci, więc jak to jest e, z tym kupowaniem u Was e, w domu? Czy na przykład uczysz dzieciaki, że noszą ubrania po sobie, jeżeli jest taka możliwość, albo im czegoś odmawiasz? E, Czy są jakieś, nie wiem, górne budżety? Ile możecie wydać na ubrania w danym miesiącu? Jak to logistycznie e, rozpracowałaś, żeby to wszystko funkcjo- funkcjonowało?
Wiesz co, moje dzieciaki są przede wszystkim przyzwyczajone do tego, że używane ubrania nie są czymś gorszym. I my razem z grupą moich koleżanek i przyjaciółek, ponieważ mamy dzieci w różnym wieku, od lat wymieniamy się ubraniami, wybiera, wymieniamy się dodatkami, sprawdzamy, której w danym sezonie się coś, coś przyda. I to jest naprawdę po pierwsze bardzo ekonomiczne, po drugie bardzo wygodne, po trzecie właśnie od małego uczy te dzieci, że te używane ubrania naprawdę można spokojnie im dać drugie życie. E, moje dzieciaki są przyzwyczajone do tego, że chodzą same już w tej chwili po second handach. Mają też swoje pieniądze, które przeznaczają na przykład na, na zakupy i widzę też, czego na przykład ja w ogóle nie miałam w momencie, w którym byłam nastolatką. Prawdopodobnie wynikało to z okresu, w którym się wychowywałam. To były lata dziewięćdziesiąte, więc wtedy dopiero był ten boom, kiedy się pojawiały różne rzeczy w sklepach. Moje dziewczyny, bo w zasadzie o nich mogę tutaj głównie mówić, czyli czternastolatka i dwudziestojednolatka. Zresztą ta dwudziestojednolatka już nie mieszka ze mną, ma swój jakby budżet, więc tam podejrzewam, że zakupy są bardzo mocno przemyślane. Dziewczyny naprawdę robią, kupują rzeczy, które są im potrzebne. Nie robią zakupów kompulsywnych. One dokładnie wiedzą, co mają w szafie, dokładnie idąc na zakupy, wiedzą, czego im brakuje, żeby na przykład stylizację, którą mają, żeby odświeżyć, żeby coś w niej zmienić, albo żeby jakiś nowy element do niej pasował. I powiem Ci szczerze, że tak naprawdę to ja się bardziej uczę od nich niż one ode mnie, bo jak ja patrzę, jak one fajnie sobie potrafią zestawiać te rzeczy, które już w tej szafie są, to to mi pokazuje, że Tak naprawdę my nie potrzebujemy aż takiej masy rzeczy. My możemy, to, to my się tym nudzimy, ale ludzie, którzy z nami przebywają w pracy, czy nie wiem, inne mamy z przedszkola, ze szkoły, przecież one nas nie widzą codziennie, więc tak naprawdę ja dzisiaj cię widzę pięknie ubraną w super żółty komplet i pewnie nigdy więcej cię już w tym komplecie nie zobaczę, co nie oznacza, że tego nie możesz założyć jeszcze dziesięć dwadzieścia razy, bo spotykamy się na tyle rzadko, że dla każdej kolejnej osoby to będzie wow, Jezu, jak ona super wygląda, mimo że będziesz miała to któryś raz na sobie.
To prawda, akurat ten komplet y, noszę dość y, często, więc jest duża szansa, że jeszcze mnie zobaczysz.
Ale ja cię widzę pierwszy raz.
No właśnie, bo Ciebie dawno nie widziałam. Monika, i też ostatnio, jak rozmawiałyśmy, poruszyłyśmy taki temat dotyczący ludzi, którzy komentują różne sprawy, sprawy prywatne. Ty też często mierzysz się z hejtem dotyczącym tego, że samodzielnie wychowujesz dzieci i tak dalej, i tak dalej. Jak do tego podchodzisz?
Wiesz co, no pod, jak podchodzę? No podchodzę tak, że, że nie mam na to wpływu. Ja nawet ostatnio spotkałam się z moimi znajomymi, z których bardzo duża część, dużo osób w tej chwili pracuje w internecie, pracuje w social mediach i ponieważ to są osoby, które na przykład zajęły się tym, nie wiem, cztery lata temu, pięć lat temu, to dla nich ich ten hejt boli tak samo mocno jak mnie na przykład dziesięć lat temu. I pamiętam właśnie, jak rozmawialiśmy ostatnio i, i oni mówili, kurczę, że czegokolwiek nie zrobię, to zawsze się znajdzie ta grupa osób, którym się coś nie podoba, którym się nie podoba to, jak wyglądam, w co jestem ubrany, co na przykład ugotowałem, gdzie pojechałem na wakacje. Nie da się, nie, nie da się zadowolić każdego i myślenie o tym tak naprawdę powoduje tylko i wyłącznie naszą autodestrukcję. A w momencie, w którym przestaniemy o tym myśleć, że mm, my naprawdę nie jesteśmy od tego, żeby zadowolić każdego. My sami ze sobą się powinniśmy dobrze czuć. I dopóki ja wstaję rano i kładę się wieczorem i mam takie poczucie, że przez cały dzień byłam zgodna ze sobą, to naprawdę w tym momencie ten hejt, który się pojawia w internecie, mnie nie dotyka, bo ja mam się sama ze sobą czuć dobrze.
A twoje dzieci jak na przykład do tego podchodzą? Bo przecież dziewczynki są już na tyle duże, właściwie dziewczynki, jedna już, tak jak wspomniałaś, córka dorosła, mieszka sama, no też czytają pewne rzeczy.
Dorosła.
Czy na przykład od małego już wiedziały, że rozgraniczają to, co jest napisane, a to, jaka jest rzeczywistość?
Po pierwsze, na pewno rozgraniczają, bo jednak one przebywają ze mną, ale druga rzecz jest taka, że muszę ci powiedzieć, że one jednak nie czytają tych rzeczy. E, mam to szczęście, że nie są żadne z moich dzieci, no nie mogę powiedzieć o trzy i półletnim Lucku, bo jeszcze nie ma dostępu do social mediów, ale cała trójka nie jest jakoś tak zafascynowana tym światem, pokazywaniem siebie, gdzie, nie wiem, moja najstarsza córka jest stewardessą, tak naprawdę mogłaby zbudować na tym cały piękny profil na Instagramie, wrzucając zdjęcia z całego świata. Nie, ona widzi, że fajniej jest budować sobie ten świat rzeczywisty, te znajomości rzeczywiste, I to jest chyba dla mnie takim najlepszym, najlepszą nagrodą i najlepszym dowodem na to, że to, że to wszystko, że my tak narzekamy na tą młodzież, a, a że jeżeli my tą młodzieżą odrobinę w innym kierunku, jakby na, na co innego ich ukierunkujemy, to oni będą wiedzieli jednak, co robić. I że, i że te relacje właśnie takie w tym życiu rzeczywistym, że nasze wyjazdy, ale to, jak my je przeżywamy, a nie to, ile my zdjęć wrzucimy, że to jest jakby ważniejsze i że na tym po prostu trzeba budować swoje, swoje życie i swoją wartość.